To udało. Modernistom się to udało. W zatwierdzonym przez papieża w 1907 roku dekrecie Świętego Oficjum Lamentabili Sane Exitu znalazły się pełne boleści, moi drodzy, słowa, takie jak, zacytujemy: do opłakanych w istocie następstw prowadzi w czasach naszych, porzucających wszelkie ograniczenia, pogoń za nowinkami w badaniach podstaw rzeczy. Sprawia ona, że po odrzuceniu dziedzictwa ludzkości popada się nierzadko w najpoważniejsze błędy. Błędy te stają się szczególnie zgubne, gdy odnoszą się do nauk świętych, tłumaczenia Pisma Świętego oraz głównych tajemnic naszej wiary. Najbardziej należy ubolewać, że nawet wśród katolików znajduje się wielu pisarzy, którzy przekraczając granice wytoczone przez ojców i sam Kościół Święty, a pod pozorem poważniejszej krytyki w imię metody historycznej zmierzają do takiego rozwoju, czyli tak zwane progresum dogmatów, który w rzeczywistości jest skażeniem. I właśnie dlatego papież Pius X polecił i uformował w jedności ten piękny, piękny katechizm, aby uchronić lud wierny od tych zagrożeń. Dlatego nakazał duszpasterzom szczególną troskę o nauczanie czystej doktryny, a w swojej tej encyklice Pascendi Dominici Gregis napisał bardzo jasne i rzetelne słowa. Początek cytatu. Czcigodni bracia, postanowiliśmy nie zwlekać już dłużej, ale uciec się do bardziej skutecznych środków. Przede wszystkim prosimy was i błagamy, aby wam nic nie można było zarzucić w sprawie tak ważnej co do czujności, pilności i energicznego działania. Czego zaś od was się domagamy i oczekujemy, tego też żądamy i spodziewamy się od wszystkich duszpasterzy, od wychowawców i profesorów młodzieży seminaryjnej, przede wszystkim zaś od kierowników instytucji duchownych. Moi drodzy, a zatem w tym dziele Będzie zawierał, w tym dziele są zawarte, moi drodzy, najważniejsze podstawy, czy nawet zasady nauki chrześcijańskiej, nauki katolickiej. Szczęść Boże, Rafale. Dlatego my musimy często zasięgać do tegoż katechizmu, do tegoż wydania In Aeternum, Basia, po to, żeby nie popaść właśnie w te nowinki tego świata, w nowinki tych ludzi bezecnych, czyli tych ludzi, którzy będą, moi drodzy, wprowadzać nowinki modernizmu. Modernizmu. I właśnie ten katechizm jest czystym przekazem pięknej, jasnej i czyściusieńkiej doktryny katolickiej. Jest to podstawa, żeby nie dać się zwieść tym wszystkim wrogom wewnątrz Kościoła i wrogom poza Kościołem. Dlatego sięgajmy do tego dziedzictwa, sięgajmy bardzo często do nauczania katolickiego właśnie w takiej formie, żebyśmy wiedzieli, żebyśmy znali. Nikt wam nie każe tam kogoś nauczać. Nikt wam nie każe teraz ślęczeć nad katechizmem i, moi drodzy, przekazywać ten katechizm innym osobom. Nie, możesz to przeczytać dla siebie, żeby przynajmniej wiedzieć, jakie są podstawowe zasady nauki katolickiej. Laudetur Jezus Chrystus in aeternum, Paulina. Dlatego, moi drodzy,